Cześć, z tej strony Luca. W tym materiale chciałbym przedstawić Ci Koshei the Deathless Quest, czyli potocznie Blue Legs Quest. Zapraszam do oglądania. Standardowo zaczynamy od wymagań. Aby wykonać quest, musimy mieć minimum 40 poziom doświadczenia. Przydadzą się także lina oraz łopata, a także 5000 golda, które odzyskamy po wykonaniu questa, jeśli zdecydujemy się na walkę z bossem. Przejdźmy zatem do omówienia samego questu. Naszym pierwszym zadaniem jest zebranie czterech części amuletu, które możemy znaleźć w różnych częściach Daramy. Pierwszą z nich znajdziemy w południowo-wschodniej części Drefii. Podążamy zgodnie z nagraniem. Będąc na miejscu, schodzimy dwa piętra niżej, zabijamy wampira i zdobywamy część amuletu z trumny po lewej stronie komnaty. Drugą część amuletu możemy znaleźć w podziemiach piramidy Minotaurów, która znajduje się na północno-wschodnim wybrzeżu Daramy. Kierujemy się zgodnie z nagraniem do wspomnianego miejsca. Na dole znajduje się spora gromada minotaurów, a zatem bądźcie ostrożni. Schodzimy na dół i wyciągamy kolejną część z trumny. Czas na zebranie trzeciej części amuletu. Tym razem udajemy się w okolice wejścia do grobowca Ancient Ruins. Jeśli wyruszamy z Darashi, musimy przejść przez góry dzielące północną i południową część Daramy, a następnie kierujemy się zgodnie z nagraniem. Będąc na miejscu, klikamy na piasek i wykopujemy przedostatnią część.
Ostatnią, czwartą część amuletu możemy znaleźć nieopodal depo w Darashi na miejskim basenie. Naciskamy na podłogę w zachodniej części i zdobywamy nasz przedmiot. Mając cztery części amuletu, udajemy się do spoconego cyklopa, który jest kowalem w mieście Ab'Dendriel. Gdy dotrzemy na miejsce, prowadzimy z nim dialog, pisząc hi, amulet, yes. Cyklop zabierze części amuletu oraz 5000 golda, a my musimy poczekać 24 godziny na wykonanie przez niego gotowego amuletu. Po odczekaniu 24 godzin wracamy do cyklopa i piszemy hi, amulet. Otrzymujemy Koshei's Ancient Amulet. W tym momencie możemy podjąć decyzję o zachowaniu amuletu lub podjęciu dalszej walki z bossem i zdobyciu Blue Legów. Jeśli zdecydowaliśmy się na walkę z bossem, udajemy się do krypty w Darashi zgodnie z nagraniem. Gasimy odpowiednie pochodnie, a następnie naciskamy na zegar słoneczny, co spowoduje otwarcie tajemnego zejścia na niższe piętra krypty. Schodzimy niżej i docieramy do długiego korytarza, na końcu którego znajduje się bramka levelowa. Przechodzimy przez nią i pokonujemy bossa. Polecam zadawanie obrażeń z ognia lub świętości. Po zabiciu bossa używamy szybko amuletu na jego pozostałościach. Czas na odebranie nagrody. Wychodzimy z pomieszczenia i wchodzimy do pokoju po lewej stronie za drzwiami z migającą klamką. Od teraz możemy cieszyć się naszą nagrodą lub troszeczkę na niej zarobić. Jeśli podobał Ci się ten materiał, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę. Jesteś nowy na kanale i podoba Ci się to, co robię? Zostaw subskrypcję i dzwoneczek, aby być powiadamianym o kolejnych materiałach. Widzimy się wkrótce. Cześć!
It's just fired. It's just fire.